Kiedy mówimy o zdrowiu metabolicznym, to często myślimy o takich parametrach jak poziom trójglicerydów i cholesterolu we krwi, poziom glukozy na czczo czy poziom insuliny na czczo. Jednak jest jeszcze coś, o czym do tej pory mówiło się raczej mało, ale na szczęście to się zmienia, a tym zjawiskiem jest elastyczność metaboliczna. Czym jest elastyczność metaboliczna? W dużym skrócie jest to fizjologiczna zdolność adaptacyjna ludzkiego organizmu, która pozwala na czerpanie energii z dwóch źródeł, z węglowodanów oraz z tłuszczu i płynne przechodzenie z jednego paliwa do drugiego. Jeśli dostępne są węglowodany, to organizm wykorzystuje je jako paliwo, a jeśli ich nie ma, to ustrój sięga do zapasów nagromadzonej tkanki tłuszczowej i przestawia się na spalanie kwasów tłuszczowych. Elastyczność metaboliczna to wielki dar, jaki otrzymujemy w prezencie od matki natury. Z tą zdolnością adaptacyjną się rodzimy i to ona pozwalała człowiekowi dostosowywać się do zmiennych warunków. Z tej zdolności adaptacyjnej korzystały pokolenia naszych przodków, kiedy to nie było łatwego dostępu do pożywienia, tak jak mamy dzisiaj. Spożywano to, co rodziła ziemia lub to, co udało się akurat upolować, a potem wyhodować. Okresy głodu przeplatały się z okresami ucztowania, a zdobycie pożywienia wymagało aktywności fizycznej dużo większej niż parę kroków do lodówki. Jeśli nie było pożywienia, to nadchodził czas postu, co oznacza, że organizm w reakcji adaptacyjnej zmienia metabolizm z węglowodanowego na tłuszczowy i zamiast glukozy spalane są kwasy tłuszczowe jako źródło energii. Dzisiaj większość ludzi grzecznie zjada swoje pięć posiłków dziennie, a pości co najwyżej tylko w godzinach nocnych podczas snu, albo gdy zapadnie na infekcję i dostanie gorączki. Ośrodek głodu w podwzgórzu zostaje wtedy fizjologicznie wyłączony, występuje brak apetytu i jest to jedyny czas, w którym niektórzy ludzie są w stanie pościć. Aktualnie żyjemy w czasach, gdy jedzenia mamy pod dostatkiem i to na wyciągnięcie ręki. Taka sytuacja nigdy nie miała miejsca w historii ludzkości. Mamy nieograniczony dostęp do jedzenia, każe się nam jeść śniadanie niemal zaraz po wstaniu z łóżka, potem w ciągu dnia jeść co trzy godziny i w żadnym wypadku nie dopuszczać do uczucia głodu. A jak tylko głód się pojawi, to sięgamy zaraz po jedzenie, najchętniej słodkie przekąski. Do tego wszystkiego motoryzacja, rozwój elektroniki sprawiają, że robimy się coraz bardziej leniwi i mamy coraz mniej ruchu. To wszystko powoduje, że zatracamy naszą fizjologiczną elastyczność metaboliczną i nie jesteśmy już w stanie płynnie przełączać się pomiędzy paliwem węglowodanowym a ketonowym. Dlaczego ta elastyczność metaboliczna jest taka ważna? Dlatego, że płynne przełączanie się pomiędzy źródłami energii chroni nas przed chorobami metabolicznymi, natomiast nierównowaga w wykorzystywaniu glukozy i kwasów tłuszczowych jako paliwa jest o tyle niebezpieczna, że z biegiem czasu może doprowadzić do schorzeń takich jak otyłość, cukrzyca typu drugiego i choroby sercowo-naczyniowe. A są to wszystkie te choroby, które aktualnie gnębią społeczeństwa krajów uprzemysłowionych i są najczęstszą przyczyną śmierci. A zaczyna się od tego, że nasza elastyczność metaboliczna zostaje upośledzona, rośnie insulina, odkładamy tkankę tłuszczową, a potem pojawia się triada metaboliczna, czyli wysoki poziom trójglicerydów, wysoki L D L i niski H D L, a często też z czasem dojdzie do nadciśnienia, do otyłości lub zaburzeń hormonalnych, bo jak już wiecie z czwartego odcinka podcastu, kiedy mówiłam o nawykach w dojrzałym wieku, że insulina jest hormonem wyższego rzędu, a także tym hormonem, który odpowiada za odkładanie tłuszczu. W dzisiejszym odcinku będę więc mówić o tym, jak rozpoznać, czy wciąż mamy elastyczność metaboliczną, jakie są objawy jej utraty i jak ją odzyskać. Zapraszam do odcinka. Cześć! Słuchasz podcastu Okiem Naturopaty. Nazywam się Marlena Bandari. Wspieram kobiety w osiąganiu pełni zdrowia, dobrostanu i witalności, aby mogły doświadczać życia opartego na jedności ciała, umysłu i ducha. Pokażę Ci, jak możesz pomóc sobie i swoim bliskim, wykorzystując wszystko to, co oferuje nam natura, by odzyskać więcej witalności, spokoju umysłu i pogody ducha. Jeśli poszukujesz inspiracji, porad i motywacji, aby podróż do pełni dobrostanu oddać w ręce natury, zapraszam do podcastu Okiem Naturopaty. Co jakiś czas dowiadujemy się o nowej, cudownej diecie, która ma być rozwiązaniem na wszystkie bolączki tego świata. Wiele lat temu, kiedy byłam jeszcze kompletnie nieświadomą zdrowotnie osobą, prowadziłam jeszcze bardzo niezdrowy tryb życia i zapadłam na zdrowiu, to chwytałam się każdej możliwej diety, żeby tylko schudnąć i poczuć się lepiej. Byłam uzależniona od słodyczy i notorycznie zmęczona. Gdybym wtedy miała wiedzę, jaką mam dzisiaj, to zamiast kolejnych bezużytecznych diet, najpierw zabrałabym się za przywrócenie utraconej elastyczności metabolicznej, ponieważ cierpiałam wtedy na wszystkie objawy wskazujące na jej utratę. Myślę, że gdybym się w tamtym momencie nie przebudziła, to skończyłoby się to wszystko dla mnie bardzo źle. Dlatego chcę przestrzec Was, żeby nie ignorować symptomów utraty elastyczności metabolicznej, bo jest to jeden z fundamentów naszego zdrowia Nie tylko metabolicznego, ale zdrowia w ogóle. Więc jakie to są objawy? Czyli skąd mamy wiedzieć, czy wciąż mamy elastyczność metaboliczną, czy też już ją utraciłyśmy? Objaw pierwszy to odczuwanie zmęczenia, braku koncentracji, spadku energii lub nawet senności po posiłku zawierającym duże ilości węglowodanów. To oznacza, że nasz organizm nie radzi sobie najlepiej z węglowodanami, a nasze komórki stały się mniej wrażliwe na insulinę, czyli rośnie nam insulinooporność. Podobne objawy mogą wystąpić po spożyciu dużej ilości białka albo tradycyjnego obiadu, gdzie mamy ziemniaki i dużą porcję mięsa. U zdrowych ludzi spożywanie węglowodanów czy białka nie skutkuje zmęczeniem, brakiem energii czy sennością. Objaw drugi to wahania nastroju, a konkretnie bardzo zły humor, a wręcz czasami ogromna złość, kiedy czujemy głód. Jest nawet takie powiedzenie, że Polak jak głodny to zły, a jak się naje to śpi. Z kolei Anglicy używają określenia hangry, czyli połączenia hungry, co oznacza głodny, ze słowem angry, czyli zły. I te określenia właśnie bardzo dobrze oddają stan osoby, która utraciła swoją elastyczność metaboliczną. Olbrzymia złość, olbrzymia irytacja, kiedy odczuwamy głód, a po posiłku zmęczenie, a nawet senność. Możemy wpadać w hipoglikemię między posiłkami i cierpieć też na bóle głowy. Objaw trzeci, wilczy głód. Dominują też zachcianki pokarmowe, głównie na mięso w posiłkach głównych i na słodycze, gdy chodzi o przekąski. Konieczne jest też jedzenie częstych posiłków lub przekąsek, ponieważ wkrótce po jedzeniu odczuwany jest niepohamowany głód. Bardzo źle zareagowałaby taka osoba na przykład na głodówkę leczniczą. Taka osoba staje się wręcz niewolnikiem ciągłego podjadania i nie jest w stanie długo wytrzymać bez jedzenia. I nie jest to taki normalny głód, jak u zdrowych ludzi, ale właśnie wilczy głód, niepohamowany głód, oczywiście połączony z podirytowaniem, a nawet atakami złości z byle powodu, czy nawet bez powodu. Jeśli macie wśród bliskich lub przyjaciół takie wiecznie podirytowane osoby, to powodem może być właśnie brak elastyczności metabolicznej. Objaw czwarty to trudności ze zrzuceniem zbędnej masy ciała, a nawet ciągłe tycie, pomimo że nasza dieta, nasza aktywność fizyczna są takie same. Uciekamy się wtedy do różnych diet odchudzających, czy też zaczynamy ćwiczyć, ale tak naprawdę problemem jest upośledzenie elastyczności metabolicznej. Organizm zatracił już umiejętność pozyskiwania energii z tłuszczu, dlatego spalenie tkanki tłuszczowej staje się nie lada wyzwaniem. W takiej sytuacji nierozsądne diety w połączeniu z intensywnymi treningami jedynie pogarszają sprawę. Tak naprawdę jest to droga donikąd. To elastyczność metaboliczna odpowiada za utratę zbędnych kilogramów i bez niej po prostu nie ruszymy z miejsca. Objaw piąty to konieczność podpierania się stymulantami jak kawa, herbata czy napoje energetyzujące, czyli źródłami kofeiny. I to jest zrozumiałe u osób z upośledzoną elastycznością metaboliczną. Jeśli czujesz się ospała, wyczerpana lub zbyt zmęczona, aby normalnie funkcjonować, to Twoim pierwszym odruchem może być złapanie filiżanki kawy, zjedzenie czegoś słodkiego lub wypicie napoju energetycznego. Dostajesz wtedy krótkotrwałego kopa energetycznego i tak dzień za dniem jakoś się wleczesz przez życie. Ale nie tędy droga. Aby w zdrowy sposób zwiększyć ilość energii wytwarzanej przez Twoje komórki, a tym samym Twoją witalność, musisz zapewnić tym komórkom wystarczającą ilość odpowiedniego pożywienia, odpowiedniego odpoczynku i odpowiedniej stymulacji umiarkowaną aktywnością fizyczną. Jednym słowem trzeba zadbać o mitochondria, o te nasze fabryczki energii, które i tak z wiekiem mogą nam się kurczyć i robić się ich może coraz mniej liczebnie. Okej, więc to jest takich pięć głównych objawów braku elastyczności metabolicznej, które powinny nas zaniepokoić. To wszystko rzecz jasna ma swoją przyczynę, a nawet kilka, które się najczęściej zazębiają. Nie tracimy elastyczności metabolicznej z dnia na dzień, ponieważ to jest pewien proces. Dzisiaj robi furorę dieta ketogeniczna i poleca się ją na przywrócenie elastyczności metabolicznej, jednak to nie każdemu pomaga. Jeżeli chcemy zająć się problemem przyczynowo, to musimy przeanalizować, jakie czynniki spowodowały jego wystąpienie. Okej, to teraz powiedzmy sobie, jak naszą elastyczność metaboliczną poprawić. Są cztery takie główne przyczyny, które mogą doprowadzić do upośledzenia, a nawet utraty elastyczności metabolicznej. Przede wszystkim musimy więc przeanalizować te przyczyny i zająć się nimi odpowiednio korygując nasz styl życia. Po pierwsze, zła dieta, przetworzona, oparta na ubogich odżywczo pokarmach zamiast na warzywach i owocach, zawierająca bardzo dużo cukru i słodyczy i polegająca na ciągłym podjadaniu. Jeśli wiecznie coś jemy, to brakuje elementu oczyszczania. To tak jakbyśmy znosiły do domu różne rzeczy, ale nigdy nie wyrzucałybyśmy śmieci. Można sobie tylko wyobrazić, jak wyglądałby nasz dom po wielu latach takiego traktowania. Musimy też zrozumieć, że za każdym razem, gdy wkładamy do ust cokolwiek, co posiada kalorie, to pobudzamy wydzielanie insuliny. Nawet jeśli to będzie jeden malutki cukierek typu tic-tac, jedna kosteczka czekolady czy jeden słony paluszek. Także kawa czy napój energetyzujący, bo to są stymulanty. A nawet guma do żucia słodzona sztucznym słodzikiem, bo badania wykazały, że po syntetycznych słodzikach również następuje wydzielanie insuliny. Nie mówiąc o tym, że takie sztuczne słodziki niszczą nam przy okazji mikrobiom jelitowy. Krótko mówiąc, z punktu widzenia naszego organizmu, kiedy rośnie poziom insuliny, to oznacza, że preferowanym źródłem energii będą węglowodany, glukoza, natomiast kiedy poziom insuliny spada, to jest sygnał dla naszego ciała, że należy pozyskiwać energię z tłuszczu. Dlatego pierwsze, co należy zrobić, to coraz dłuższe przerwy między posiłkami, a także spożywanie posiłków w oknie żywieniowym, zachowując na początek przerwę nocną dwunastogodzinną i z czasem stopniowo ją wydłużając do szesnastu godzin. Czyli nie chodzi o to, żeby się głodzić, tylko żeby zmienić harmonogram posiłków i jeść w określonym oknie czasu, a pozostałe godziny nie dostarczać niczego, co ma kalorie lub podnosi nam insulinę. Generalnie chodzi o to, że jedzenia ilościowo jest tyle samo, ale jemy rzadziej, aby nie stymulować insuliny. Jakościowo jak najmniej skrobi i cukru, idziemy bardziej w kierunku niskowęglowodanowym i, co jest jeszcze ważne, aby przerwę nocną wydłużać stopniowo, bo z poszczeniem jest tak jak z ćwiczeniami. Ciało musi się zaadaptować. Jeśli rzucimy się od razu na głęboką wodę z tym poszczeniem, to nasz organizm będzie cierpieć i się zrazimy. Dlatego pamiętajmy o tej stopniowej adaptacji, zaczynając od przerwy nocnej trwającej dwanaście godzin. Na temat korzyści zdrowotnych ze stosowania postu okienkowego, znanego także jako intermittent fasting lub jako post przerywany, napisano mnóstwo książek. Bardzo dobrą książkę Dieta Interwałowa napisała lekarka doktor nauk medycznych Petra Bracht. Link do tej książki wrzucę Wam w notatki do tego odcinka. Drugim czynnikiem mającym wpływ na naszą elastyczność metaboliczną jest aktywność fizyczna. Jeśli do tych ciągłych skoków insuliny dołączymy jeszcze niewystarczającą ilość aktywności fizycznej, to będzie to już w ogóle gwóźdź do trumny. W znaczący sposób przyspieszymy wtedy proces utraty naszej elastyczności metabolicznej, ponieważ aktywność fizyczna nie tylko podkręca metabolizm, ale przede wszystkim zwiększa wrażliwość komórek na insulinę, czyli chroni nas przed insulinoopornością i chorobami metabolicznymi jak cukrzyca typu drugiego. Jeśli mamy za mało ruchu, to zapasy glikogenu zgromadzone w wątrobie i mięśniach nie będą miały jak zostać spalone, a dopóki one nie zostaną spalone, to ustrój nie sięgnie po drugi rodzaj paliwa. Przyzwyczaimy go do spalania jedynie węglowodanów. Z biegiem czasu nastąpi adaptacja do warunków, jakie stworzyliśmy, czyli ustrój zatraci umiejętność spalania kwasów tłuszczowych i będzie domagał się już tylko węglowodanów. A my będziemy czuć się chore, grube, wiecznie głodne i wiecznie zmęczone. Tak jak ja się kiedyś czułam, bo nie wiedziałam, że aktywność fizyczna jest jak witamina. Bez niej człowiek staje się po prostu chory i nieszczęśliwy. Ale dobra wiadomość jest taka, że można to zmienić. Zalecam zacząć od minimum trzydziestu minut spaceru dziennie, dziarskim krokiem i stopniowe wydłużanie do godziny dziennie. Jeśli to brzmi przerażająco, to powiem jeszcze, że to nie musi być koniecznie jednym ciągiem, możemy to zrobić na raty w ciągu całego dnia. Trzecią przyczyną utraty elastyczności metabolicznej może być rozregulowany rytm dobowy. Nawet po jednej źle przespanej nocy rośnie nam fizjologicznie poziom kortyzolu, poziom cukru we krwi i poziom insuliny. Niedosypianie dotyczy nie tylko młodych mam, które w nocy wstają do płaczących noworodków, ale również kobiet dojrzałych w okresie okołomenopauzalnym. To jest ten moment w życiu, kiedy powinnyśmy, drogie panie, szczególnie zadbać o naszą elastyczność metaboliczną. Można wyćwiczyć zaburzone rytmy dobowe, można poprawić jakość snu. Jak zrobić to skutecznie, uczyłam na szkoleniu Zdrowy Sen.
Link do tego szkolenia wrzucę Wam w notatki do tego odcinka podcastu. Po czwarte, przyczyną utraty elastyczności metabolicznej może być też przewlekły stres. Już wiecie z poprzednich odcinków podcastu, że stres podnosi poziom kortyzolu, za tym idzie podwyższony poziom cukru we krwi i podwyższony poziom insuliny. Rośnie nam wtedy kortyzolowa oponka na brzuchu, pojawiają się również obrzęki, pojawia się kortyzolowa twarz, taka nalana, obrzęknięta. Kortyzol jest nazywany hormonem stresu, ale niestety jest to także hormon nadwagi i otyłości, z czego wiele osób nie zdaje sobie sprawy. Warto jednak być tego świadomym, ponieważ jeżeli nie zajmiemy się przyczynowo pracą nad naszą odpornością na stres, nad naszą reakcją na czynniki stresowe, to ani diety, ani suplementy, ani ćwiczenia mogą zwyczajnie nie być pomocne tak bardzo, jak tego oczekujemy. Gdy prowokują nas sytuacje stresowe, to zamiast gniewu, złości, goryczy czy żalu, wybierajmy świadomie spokój, miłość i radość. Szukajmy też zawsze pozytywnych stron danej sytuacji, zamiast skupiania się na negatywnych. Żeby zminimalizować wpływ stresu na nasze życie, mamy do dyspozycji sporo metod. Praca ze wzorcami myślowymi, wizualizacje, afirmacje, zapiski i przelewanie na papier tego, co czujemy, modlitwa i medytacja, praktykowanie wdzięczności, czy w końcu praca z terapeutą. Jest tych metod tyle, że możemy stworzyć sobie naszą indywidualną strategię. Podsumowując dzisiejszy odcinek, utrata elastyczności metabolicznej może mieć cztery główne przyczyny. Niezdrowe nawyki żywieniowe, niewystarczająca aktywność fizyczna, zaburzone rytmy dobowe i przewlekły stres. Dlatego tak ważne jest położyć nacisk na holistyczne podejście do zdrowia metabolicznego i elastyczności metabolicznej. Pamiętajmy, że nasze działania w celu poprawy tej elastyczności muszą być wielokierunkowe, bo tak naprawdę osiemdziesiąt procent naszego zdrowia zależy od naszego stylu życia i naszych codziennych nawyków. Już niedługo zaproszę Was na webinar na temat zdrowia metabolicznego, nad którym aktualnie pracuję. Będzie webinar, będzie też bardzo ciekawe szkolenie masterclass. Więcej szczegółów podam wkrótce. Jeśli chcesz otrzymywać ode mnie powiadomienia o kolejnych odcinkach podcastu i o moich wydarzeniach, zapisz się na mój bezpłatny newsletter, jeśli jeszcze nie jesteś zapisana. Zrobisz to w jedną minutę pod adresem akademia witalności kropka p l ukośnik biuletyn. A na dziś to już wszystko. Trzymajcie się. Cześć! Dziękuję, że wysłuchałaś do końca tego odcinka podcastu. I jeszcze informacja, że podcast ma cele edukacyjne i informacyjne, nie stanowi porady medycznej i nie ma na celu jej zastąpienia. Naturoterapeuta nie wchodzi w relację lekarz-pacjent. Pozostawajcie w zdrowiu i do usłyszenia w kolejnym odcinku.